Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kariery Zawodnika. Dzisiaj mam w planach rozegrać 6 konkursów. Na początku w Val di Fiemme. Oczywiście powołania mamy do Val di Fiemme, dalej jesteśmy tutaj w Pucharze Świata, no bo kurczę, jesteśmy wysoko w klasyfikacji generalnej, na 5. miejscu, więc no byłoby dziwne, gdybym nie był tutaj w Pucharze Świata. Ostatnio mieliśmy turniej czterech skoczni i zajęliśmy w klasyfikacji końcowej trzecie miejsce, no i dostaliśmy, proszę Państwa, w nagrodę 40 tysięcy, gdzie tu jest? 40 tysięcy złotych. Mamy bardzo dużo pieniędzy, więc możemy sobie przejść do pojazdów. Nie będę dzisiaj żadnego pojazdu sobie tutaj kupywać. No, na samolot jeszcze mnie nie stać, bo najtańszy kosztuje 4 miliony, ale to w przyszłości będzie, tak będzie. Samochody, proszę Państwa, mamy tutaj, no takie marki jak tu były. Nie chcę tutaj przeglądać wszystkich tych katalogów, więc napiszcie po prostu, czy jesteście za tym, abym kupił sobie nowy samochód. Jeżeli tak, no to w przyszłym odcinku kupimy sobie nowy pojazd. Kupując taki nowy pojazd, oczywiście doświadczenie leci w górę, tak samo jak morale. Dzisiaj oczywiście, no na początku dzisiejszego odcinka trening trzeba zrobić. Val di Fiemme HS 134, 3 gwiazdki, lecimy z tym tematem. Musimy skoczyć 120 metrów z belki numer 3, to jest najprawdopodobniej punkt konstrukcyjny. Zobaczymy, czy ojej, ale ojej, nie, dobra, do powtórki, do powtórki, bo to jest fatalny skok, fatalne wybicie, tego nie było. Dobra, jeszcze raz, 107 metrów zaledwie, ale jak ja wcześniej się wybiłem, masakra. Dobrze, teraz trzeba się spiąć i trzeba wyczuć próg, no i lepiej, o wiele lepiej, no i 120 metrów raczej powinno by... Co? Co takiego? 117,5 metra? Co? Fatalnie, ja nie wiem, co się dzieje, ale troszeczkę zabrakło do tej odległości tego punktu konstrukcyjnego, także trening oczywiście niezaliczony. Symulujemy dalej, przechodzimy, oczywiście zostało nam przejść do konkursu, trzymajcie mocno kciuki. Tak jak wspominałem, na piątym miejscu jesteśmy, mamy jedno podium, raz na trzecim miejscu byliśmy, prawie 400 punktów w klasyfikacji generalnej. Mam nadzieję, że po tych dwóch konkursach teraz indywidualnych ten dorobek punktowy w klasyfikacji generalnej się zwiększy. Proszę Państwa, no jakiś taki dziwny, taki niby nocny konkurs, ale no, ledy świecą, ale nie jest aż tak bardzo ciemno. No i zobaczmy, proszę Państwa, jak to będzie w kwalifikacjach. Oczywiście na początku jest w okolicach 130, 128 metrów. Dobre noty, 17 pozycja, mogło być lepiej, ale my, to jest dla nas był tylko trening. Andrzej Stękała wygrał kwalifikacje. Gratulacje dla Andrzeja. No i teraz pierwsza seria konkursowa. Tutaj trzeba o wiele lepiej skoczyć, jeżeli chce się myśleć o jakimś dobrym miejscu w tym konkursie. 46 numer startowy i wybicie. Oj, wachnąłem tymi nartami, ale bardziej się położyłem na narty, no i fajnie, i dobry skok. 11 pozycja, ale dobre noty, kurczę, dostaję dobre noty. Z tego powodu się bardzo cieszę. Andrzej Stękała znowu najlepszy w serii punktowanej, także no Andrzej, wygrasz ten konkurs czy nie? No ja mogę wskoczyć do pierwszej dziesiątki, 12 pozycja po pierwszej serii, 129 metrów. Chcę skoczyć 130, skacz, leć daleko, daleko po zwycięstwo, po medal. Nie no, akurat tutaj nie będzie medalu, ale jest 130,5 metra, dobre noty i piąta pozycja. Andrzej Stękała spadł na siódmą, co oznacza, że jestem najlepszym z Polaków i dwóch Norwegów na dwóch pierwszych miejscach, także No, dobra forma tutaj Norwegów. Lecimy dalej. Wow, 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 panie Janie, co to my tu mamy? Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, także no ja się z tego powodu bardzo cieszę, ale to jest dosyć takie duże zaskoczenie, myślę. Dwóch Polaków na podium jak na razie. Jakub Wolny, nie wiem, jakieś chyba słabsze miejsce albo nie punktował w tym pierwszym konkursie, ale teraz drugi konkurs. Oczywiście kwalifikacje zapewniono, ale że ja jestem tak wysoko w klasyfikacji generalnej, że ja takie dobre miejsce zajmuję, że ja tak dobrze skaczę, no tutaj jest lekkie zdziwienie, nawet nie lekkie bym powiedział, no i leć, ale w tej drugiej serii był bardzo dobry skok, tak mi się wydaje, wysoko leciałem, tutaj na przykład bardzo nisko lecę, ale jakie warunki, fatalne, 2 metry na sekundę w plecy, ściska mnie w zeskok tak naprawdę. 22 pozycja, no podobnie jak w tych kwalifikacjach do pierwszego konkursu, teraz Klemens Murańka prowadzi, skoczył bardzo daleko z dobrymi notami. Wow, Klemens, tam Andrzej dobrze skakał, tutaj Klemens może być na pierwszym miejscu po pierwszej serii, a ja na którym miejscu będę? Oj, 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 słabsze wyjście z progu i 22 pozycja, niestety bardzo słabe miejsce po pierwszej serii. <laughs> Klemens Murańka najlepszym. Fajnie, fajnie, jakby jeszcze wygrał ten konkurs. Jakub Wolny w dziesiątce, ale na ex aequo na 10. miejscu z dwoma zawodnikami. Dobrze, lecimy z drugą serią. No i teraz 24 pozycja, no kurczę, no mogło być o wiele lepiej, ale okej, spokojnie, nie narzekajmy, nie narzekajmy, bo może być teraz lepiej, no i chyba będzie lepiej, proszę państwa, leć, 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 jest dobry skok, brawo ja, no i pierwsze miejsce, i które to miejsce da mi, proszę państwa, i myślałem, że już będę w pierwszej dziesiątce, bo tak szedłem do góry, 14 pozycja, jest świetnie, świetnie oczywiście w porównaniu do pierwszej serii, bo o 10 miejsc poszedłem w górę po tym skoku w drugiej serii konkursowej. Jakub Wolny na 13 miejscu, mogło być lepiej, Klemens Murańka na podium, nie wygrał, ale jest na podium, no i w klasyfikacji generalnej wygląda to tak, że dalej jesteśmy tutaj na drugim, trzecim miejscu, ale tutaj nas gonią. I to bardzo, i to tak w szybkim tempie, także musimy troszeczkę no, na tych treningach lepiej sobie poradzić, także lecimy do menu głównego, robimy trening i lecimy z kolejnymi konkursami. Tragicznie we Włoszech nie było, ale myślę, że mogło być lepiej, szczególnie w tym drugim konkursie. 14 pozycja mnie nie satysfakcjonuje, ale słuchajcie, teraz mamy konkursy w Zakopanem, czyli święto skoków. Oczywiście dla potwierdzenia powołanie mamy, dalej jesteśmy w Pucharze Świata, nikt nas stąd nie wyrzucił. Dobra, lecimy z treningiem. Mamy 3 gwiazdki, znowu 115 metrów z wiatrem pod narty. Z belki pierwszej? Co? Z belki pierwszej? No dobra, zobaczymy, może daleko polecę. Może będzie lepiej niż w tym treningu w Val di Fiemme. Aż 5 belek w dół, także no pierwsza belka, proszę państwa. To jest naprawdę niski rozbieg i niska prędkość. I co? 115 metrów miałem skoczyć, skoczyłem ile?
114,5, te połówki mnie prześladują ciągle, ale dobrze, mamy drugą próbę. Teraz muszę się skupić, skoczyć dobrze, aby w końcu trening został zaliczony, bo kurczę, no tak bez treningu jak na razie i co, i co, i co, i co, i nie wiem, słuchajcie, ojej, oj, będzie blisko 114,5, ja nie wiem, co się dzieje, ale o my gy, 2 razy pół metra mi brakowało. Był taki odcinek, był też taki trening, gdzie również mi 2 razy pół metra zabrakło. To jest naprawdę duży pech. No cóż, bywa i tak, symulujemy dalej i przechodzimy. No teraz musi być świetnie, skaczę u siebie, skaczę w Zakopanym, no będzie dobrze. Czy utrzymamy trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, to się okaże za chwilkę, bo przedtem dwa konkursy nas czekają. Oczywiście na początku kwalifikacje do pierwszego konkursu. Tutaj na spokojnie trening 74 numer startowy. Dobre wybicie, dlaczego tak się nie mogłem dobrze wybić na treningu? No dlaczego? Ależ pięknie lecę daleko, wyśmienicie. 133 i jakie trzy dwudziestki się liczą do... Wow! No kurde bele, co jest grane? Noty marzeń, proszę państwa. Co tu się wydarzyło? Drugie miejsce, nie wygrałem tych kwalifikacji, ale było bardzo blisko. Zyskałem tymi notami. No i lecimy z pierwszą serią konkursową. No czuję się dobrze, przynajmniej czułem się dobrze w kwalifikacjach. Na treningu było gorzej, ale w kwalifikacjach było wyśmienicie, wyśmienicie. I teraz też jest wyśmienicie, świetne wybicie. Leć, leć, leć. No kurde, nie poleciał mi, ale szkoda. Ale jest 9. miejsce. Ora, co? Sergiej Tkaczenko prowadzi przed Mackenzie Boyd-Klausem i na drugim miejscu jest ex aequo Eugenii Klimow. Co jest grane? Co to jest w ogóle za podium po pierwszej serii? Im chyba bardziej powiało niż mi w końcówce. No chyba wcześniej bardziej wiało, korzystniejsze były te warunki niż w końcówce, bo skakałem trzeci, przecież trzeci od końca i kurde, Andrzej Stękała tak daleko skoczył. No i miałem ten leciutki wiatrek w plecy właśnie, a tutaj jest teraz wiatrek pod narty, więc bardzo, bardzo prawdopodobne, że im wtedy lepiej powiało, krzywo się wybiłem i zepsułem sobie drugą serię, no nie. A, trzecie miejsce, może będzie pierwsza dziesiątka, jest pierwsza dziesiątka, wow, piąte miejsce, Andrzej Stękała wygrywa. O kurcze, no nie spodziewałem się taki, no zepsułem ten drugi skok, w sensie zepsułem wybicie, a poleciał mi daleko, powiem wam, no i 2 razy 130,5 metra, nie było takich dobrych not jak w kwalifikacjach, no ale dalej zajmujemy trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Tracimy z jednej strony, mamy mało przewagi nad Yukią Sato, ale też z drugiej strony tracimy niewiele do Jakuba Wolnego. Johann André Forfang troszeczkę już odjechał. Nie ma nie wiadomo jakiego lidera w tym sezonie. Niby a Johann André Forfang prowadzi, ma jakąś tam przewagę, ale to jest przewaga niecałe 100 punktów, także no to jak się wszystko jeszcze może zdarzyć. 15 konkursów, czyli jesteśmy w połowie i taka mała przewaga, więc no będzie ciekawie w drugiej części sezonu. No i słuchajcie, tak, drugi konkurs w Zakopanym, oczywiście na początku kwalifikacje, lecimy z tematem. Markus Eisenbichler skoczył najdalej, tak samo jak Marco Wörgötter. No i co? I teraz ja, dalej 74 numer startowy, nie spadłem z tego podium w klasyfikacji generalnej. Cieszę się, cieszę się i mam nadzieję, że dobrą formę utrzymam, bo no Fajnie, fajnie się zajmuje te miejsca w czołowej dziesiątce. Łomatko, co jest grane? 36 miejsce w kwalifikacjach. Dobra, nie, to do zapomnienia. Oczywiście kwalifikacje mieliśmy zapewnione i tak, ale sam skok był taki nijaki. I teraz, proszę Państwa, pierwsza seria, no i co? I daleko będzie, pies mi szczeka, psie nie szczekaj tam. I 14 pozycja, oj, coś jest nie tak, proszę Państwa, coś jest nie tak w tym drugim konkursie. W sensie o wiele lepiej niż w kwalifikacjach, ale 14 pozycja, myślałem z takim wybiciem, że mi dalej poleci. Andrzej Stękała był na trzecim miejscu po pierwszej serii. Ja mam szansę wbić się do tej czołowej dziesiątki, bo brakuje niewiele, są małe różnice punktowe, ale z takim wybiciem nie jestem pewny, chociaż ładnie lecę. No nie ma odległości, nie ma tego, co chciałem. Siódme miejsce, no i wypadam, pogorszyłem się nawet, słuchajcie. Najlepszy znaczek Andrzej Stękała, Klemens Murańka jeszcze w czołowej dziesiątce, Jakub Wolny 14, ja na 17 miejscu, Daniel Andretande wygrywa i no właśnie, niestety spadam. Yukiya Sato nie dość, że wyprzedził mnie, to jeszcze wyprzedził Jakuba Wolnego. Aha, no tragicznie nie jest, ja bym brał ogólnie w ciemno, ale czuję pewien niedosyt, biorąc pod uwagę ten drugi konkurs. No ten drugi konkurs, tak samo jak w Val di Fiemme było. Coś jest nie tak, ewidentnie. Jesteśmy już po 4 konkursach, czas jeszcze na 2, w tym jeden drużynowy. Ej, w sumie to jest dziwne, że w Zakopanem nie mieliśmy drużynowego, a w Sapporo mamy drużynowy. Interesujące, ciekawe. Dobrze, mamy Puchar Świata w drużynie, jesteśmy w drużynie, Andrzej Stękała jest w drużynie, a zawsze tu był chyba Aleksander Zniszczoł, tak mi się wydaje, że Aleksander Zniszczoł tu był, ale Andrzej Stękała w dobrej formie, tak mi się wydaje, no i dlatego został powołany po prostu za Olka. Dobrze, trening robimy Sapporo, tym razem na dwie gwiazdki, czyli jest większe prawdopodobieństwo, mamy większą szansę na to, że zaliczymy w końcu ten trening, bo mieliśmy dwa treningi dzisiaj i ani jednego nie zaliczyliśmy. Może tutaj nam się uda zrobić ten trening poprawnie, no i kurczę, na dwie gwiazdki, jak nie zrobię, to będzie wstyd. A 6 belek niżej, a w Zakopanem było 5 i już się dziwiłem, że jest tak nisko, a tutaj 6 belek, aż 120 metrów, no musi, no będzie, 120 metrów to jest punkt konstrukcyjny, czyli za tą pierwszą czerwoną linię udało nam się przelecieć i w końcu trening zaliczony. Cyk, przechodzimy dalej i czas na Japonię. Na samym początku seria próbna, taki trening, proszę Państwa, zobaczymy, czy umiem tu skakać. Szóste miejsce Polaków po tych dwóch skokach. Ja muszę podciągnąć, wierzę, że umiem podciągnąć i wierzę, że mogę i że jestem w stanie to zrobić. I ładnie, ależ ja lubię Sapporo. Tutaj się fajnie tak szybuje, tak się fajnie leci, tak można żyłować te skoki. Niby się nisko leci, ale jednak skok jest później dobry na dobrą odległość. Jakub Wolny 135 metrów. Andrzej Stękała coś się nie popisał w tej pierwszej serii i to dlatego jesteśmy tak nisko. Ale na czwartym miejscu to tragedii nie ma. Zobaczymy, jak będzie teraz. Andrzej Stękała 121,5 metra. Dlaczego, Andrzej, zostałeś tu powołany i tak słabo? Klemens Murańka, o, Klemens Murańka to skoczył na miarę swoich możliwości. Brawo, Klemens. No i teraz ja na ósmym miejscu zaledwie Polska.
No, trzeba podciągnąć ewidentnie Polaków, naszą drużynę leć. No ładnie to wygląda, tak mi się wydaje, ładnie, ładnie w okolicach rozmiaru skoczni 133,5, 132,5, ach, nie trafiłem metr, się pomyliłem. No i na siódmym miejscu troszeczkę poszliśmy do góry. Kazachstan, no nie gadaj, że my 3 punkty, niecałe jesteśmy tylko lepsi. Daniel Wasiliew jak skoczył daleko. No i siódme miejsce, taki sam skok, bardzo, bardzo podobny, punkt gorzej, no to miał Jakub Wolny. Siódma pozycja! To jest fatalny wynik, to jest bardzo słaby wynik, rezultat. No i Andrzej Stękała 130 metrów w drugiej serii. No teraz to można, kurczę, skakać. No 131,5 Klemensa Morańki, no i teraz ja. Piąte miejsce zajmujemy. Czy mamy szansę na podium? Nie wiem, bo w sumie nie wiem, jaka jest strata punktowa, ale trzeba powalczyć. Trzeba powalczyć o każdy tutaj punkt. Trzeba będzie, proszę Państwa, walczyć. No i jest dobry skok, gorzej niż w pierwszej serii. Dobre noty i piąta pozycja, tracimy 5 punktów, a tutaj, o nie, 20 punktów do podium, to nie. Ale czwarte miejsce zajmujemy i w koniec końców niecałe 15 punktów przegraliśmy z Japonią, wyprzedziliśmy Czechów, także koniec końców nie jest źle. No ale jednak tutaj chciałem mieć podium, bo stać nas na to. Szkoda tego skoku pierwszego Andrzeja Stękały, bo w drugiej serii wszyscy skakali wyśmienicie. Oprócz tego pierwszego skoku Andrzeja Stękały wszystkie skoki ponad 130 metrów, a tutaj skakali jeszcze, matko, Niemcy są dobrzy. No a teraz konkurs indywidualny, kwalifikacje oczywiście, Sabirżan Mominow, świetny skok, Sabirżan, gdzie ty jesteś? 130 metrów, Sergiej Tkaczenko też, no Kazachowie tutaj bardzo ładnie skaczą, no teraz no nie, jakby ten wiatr wiał w drugą stronę, taki 2 metry pod narty jakby, ojej, ale były loty, teraz niestety wpycha mnie w zeskok i w sumie niezły skok. Czyli można nawet z takim wiatrem daleko polatać, świetne noty dalej dostaję, także no tutaj stylista wyrasta ze mnie. Drugie miejsce w kwalifikacjach, fajnie by było jakbym powtórzył, kurczę, to ten w pierwszej serii, bo to był niezły skok, tak na luzie skoczony. Teraz dochodzi lekkie spięcie, bo jest konkurs, ale ogólnie niezłe wybicie, nieźle to wygląda i ładnie, będę wysoko i tak, pierwsze miejsce i prowadzę po pierwszej serii. Czy będzie pierwsze w tym sezonie? Pierwsze w karierze zwycięstwo, proszę Państwa, w Pucharze Świata, także może się to różnie skończyć. I proszę Państwa, no będziemy czekać. Ile muszę skoczyć? Ile muszę skoczyć? 132,5 metra. Oho, ho, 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 czyli muszę powtórzyć po prostu skok w pierwszej serii, bądź skoczyć po prostu dalej. No i leć daleko, leć daleko, proszę, leć! Będzie dobrze, leć! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Oj, nie, chyba nie! Chyba zabraknie. Drugie miejsce, mamy podium, ale jest niedosyt, bo to jest, proszę Państwa, 0,2 punktu. No nie wierzę, co tu się wydarzyło? 0,2 zaledwie. Drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. W sumie strata do Johana Andre. Ja pierniczę, zaraz się okaże, że będę na pierwszym miejscu, będę miał żółtą koszulkę lidera, ależ to się może tutaj... Oho, nie pompujmy balonika lepiej. Tak bym to podsumował, bo może się później okazać, że tutaj oczekujemy pierwszego miejsca, a potem spadnę gdzieś na ósme, albo nawet wypadnę z pierwszej dziesiątki, chociaż mam dużą No jednak 600 punktów prawie mamy, no jednego punkcika brakuje, także no w przyszłym odcinku mam nadzieję, że 600 punktów wbijemy. Jestem wręcz tego prawie pewny. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, zróbcie, żeby ten czerwony przycisk na dole stał się szary. No jeżeli nie macie jeszcze dzwoneczka, to kliknijcie, zaznaczcie wszystkie powiadomienia, będzie bardzo fajnie. Dzięki jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!